Wbrew pozorom dzisiejszy film to nie film w stylu ani w cyklu kosmetyk warty uwagi, chociaż będę opowiadał o marce wartej uwagi, natomiast na pewno nie mam zamiaru tworzyć nowej serii, w której będę omawiał właśnie tylko i wyłącznie marki warte uwagi. Co prawda takie filmiki będą się pojawiały, będę pokazywał, które marki moim zdaniem są godne tego, żeby je zauważyć, natomiast dzisiaj e, to po prostu luźny film. Luźny film o marce, którą poznałem w listopadzie tego roku podczas jesiennych targów L N E w Krakowie. Markę tą do Polski sprowadziła firma, która już w swoim portfolio ma kilka świetnych marek profesjonalnych. Mówię oczywiście o marce, o firmie B and M z Poznania, a marki z portfolio B and M to po prostu Guinot, profesjonalna francuska marka pielęgnacyjna, zarówno twarz, jak i ciało, oraz chociażby kolorówka Masters Colors, profesjonalna marka kosmetyków kolorowych. Również francuska, świetna marka. I tym razem włoska marka, marka RHEA. Jeśli wydaje Wam się, że RHEA to coś gdzieś dzwoni, to najprawdopodobniej ze szkoły średniej e, może być, bo Rea to mityczna postać, mitologiczna postać. Rea to żona Kronosa, jedna z najpiękniejszych tytanid, matka Zeusa i paru innych greckich bóstw. E, żona czasu, więc chyba najlepsza postać do tego, by e, utożsamić ją z marką, która przede wszystkim właśnie będzie pielęgnowała, a więc będzie pomagała nam zatrzymać czas, zatrzymać efekty upływu czasu, pielęgnować naszą skórę, dbać o siebie. Właśnie RHEA to ta włoska marka. Marka, która mm, ma kilka fajnych ciekawostek. Może zacznę od takich dwóch związanych z certyfikatami. Jak wiele marek może się poszczycić różnymi certyfikatami, natomiast dwa, które zwróciły moją szczególną uwagę, to certyfikat wegański, który właśnie określa to, że marka naprawdę jest marką wegańską, i ten, moim zdaniem, najistotniejszy. Marka uzyskała jako jedna z nielicznych marek profesjonalnych kosmetycznych na całym świecie certyfikat halal. Jest to certyfikat, który gwarantuje e, naprawdę wysoką jakość produktu, zgodną z mm, religią muzułmańską, z religią islamską. E, ale co to ma ważnego w, dla nas, dla użytkowników, którzy nie jesteśmy innych wyznań, bądź w ogóle nie wierzymy w tego czy innego Boga, albo w żadnego Boga. Dla nas istotne jest to, że ten certyfikat jest naprawdę bardzo trudno uzyskać, a żeby go uzyskać, trzeba spełnić przynajmniej, czy przynajmniej dwa bardzo wygórowane warunki. Pierwszy to właśnie być marką, która nie ma nic wspólnego z, ze składnikami odzwierzęcymi, to po pierwsze.
A po drugie, żaden z ekstraktów, żaden ze składników kosmetyków nie może opierać się ani być produkowany na bazie alkoholu etylowego, czyli wody. Kosmetyki bezpieczne, kosmetyki wegańskie, w dodatku bez czegokolwiek związanego z alkoholem. Halal. Świetna sprawa moim zdaniem. Mam nadzieję, że marki, które nie tylko właśnie chcą się wiązać z konkretną grupą wyznaniową, będą próbowały uzyskać ten certyfikat, bo jest to coś wyjątkowego i gwarantującego nam póki co naprawdę wysoką jakość produktów. Ale certyfikaty certyfikatami. Marka ma jeszcze coś fajnego. Otóż każdy z produktów tej marki, czy to detalicznych, czy profesjonalnych, musi zawierać w swoim składzie przynajmniej jeden ze składni-, składnik z kilku, nazwałbym to, grup gałęzi kosmetycznych. Co to za gałęzie kosmetyczne? E, chociażby fitoceutyki. Żeby być fitoceutykiem, <clears throat> kosmetyk w odróżnieniu od fito, po prostu kosmetyku, który może zawierać jakiekolwiek wyciągi roślinne, które mają bardzo szerokie spektrum tego, co jest w środku, fitoceutyk zawiera w sobie wyizolowany konkretny składnik, czyli na przykład likopen z pomidorów, czy chociażby yy, na przykład witaminę C z konkretnego, yy, z konkretnej odmiany, na przykład granatu. To jest czysty składnik uzyskany z rośliny. Fitoceutyk. Są oczywiście kosmoceutyki i tutaj również każdy, ze składni-, każdy z kosmetyków musi zawierać chociaż jeden składnik, który może zakwalifikować go do kosmoceutyku. Czym charakteryzują się kosmoceutyki? Kosmoceutyki to produkty, których składniki zawarte są w farmakopei. Farmakopea to taka encyklopedia, biblia farmaceuty. Jeżeli mamy właśnie chociażby witaminę C, retinol, tokoferol, czy jakikolwiek składnik zawarty w farmakopei, jest to już fitoceu-, jest to już kosmoceutyk i każdy z tych produktów, tak jak powiedziałem, musi zawierać przynajmniej jeden składnik klasyfikujący go do tej grupy. Kolejną grupą kosmetyczną, z których każdy preparat R H E A musi zaczerpnąć chociaż jeden składnik, to genokosmetyki. Czym jest genokosmetologia? W linku poniżej, w opisie filmu znajdziecie pełen podcast, dlatego nie będę tutaj się zbytnio w tym zagłębiał. Warto wiedzieć tyle, że w naszych genach zapisane jest to, w jaki sposób się starzejemy, jak przyswajamy pewne składniki, jak nasz organizm te składniki wykorzystuje. To jest ważne, żeby dłużej zachować naszą młodość, dłużej cieszyć się zdrową skórą.
I to właśnie jest genokosmetologia. Po prostu w pigułce. Składniki, które gwarantują to, że kosmetyk będzie działał właśnie jak genokosmetyk, to chociażby ekstrakt z soliródka, bioplacenta roślinna w tym wypadku, ponieważ RHEA, tak jak już wcześniej mówiłem, ma certyfikat halal, czyli nie może korzystać z odzwierzęcych składników, i ekstrakt ze smoczej krwi z drzewa, które nazywa się z, z drzewa, które właśnie wytwarza smoczą krew. Wszystkie te składniki działają zabezpieczająco na D N A, działają epigenetycznie, są dobre dla naszej młodości. Następna grupa to chronokosmetyki. Chronokosmetyka to znowu coś specyficznego, coś interesującego i są składniki, które gwarantują to, że kosmetyk jest chronokosmetykiem. Czym jest chronokosmetyka? Chronokosmetyka to po prostu dostosowanie produktu, jego składników aktywnych do naszej dobowej e, zmian, cyrkulacji, do naszego zegara biologicznego. I tak na przykład między godziną dwunastą w nocy a pierwszą regeneruje się naskórek. Nasz naskórek w tym czasie ma czas na to, może działać. Dlatego warto spać w tym czasie, ale przed snem warto zastosować odpowiednie regeneracyjne serum z odpowiednimi składnikami, które właśnie będą wspomagały to regenerowanie. Między pierwszą a drugą nasz organizm detoksykuje, więc warto na przykład stosować chociażby kofeinę czy tego typu składniki, które będą wspomagały tą detoksykację, będą wspomagały przez to również wyszczuplanie. Potem mamy jeszcze kilka kolejnych godzin, w których dzieją się różne inne procesy i tak jak już powiedziałem, warto, żeby składniki kosmetyczne właśnie współgrały z tą naszą, z tym naszym naturalnym cyklem dobowym, z naszym zegarem biologicznym. Chronokosmetyka powoduje to, że na przykład śpimy i naprawdę balsam wyszczuplający będzie działał lepiej niż zastosowany na przykład na dzień. Więc dlaczego nie? Dlaczego nie skorzystać z chronokosmetyki? Chronokosmetyka również zawiera się w marce RHEA. Kolejną grupą kosmetyczną, z której, z której każdy kosmetyk RHEA musi zaczerpnąć, to neurokosmetyki. Neurokosmetyki to po prostu kosmetyki, których składniki aktywne oddziaływują na receptory w naszej skórze, stymulują pewne procesy. Chociażby stymulują na przykład fibroblasty do lepszej produkcji kolagenu bądź elastyny. I tu w składach musi być na przykład, muszą być właśnie takie, o takim działaniu cytokiny bądź po prostu olejki eteryczne. Neurokosmetyki to po prostu przyjemne kosmetyki, które działają poniekąd holistycznie. Holistyczne działanie neurokosmetyki. Kolejna grupa. Ostatnia rzecz, o której warto tutaj wspomnieć, to peptydy. Kosmetyki peptydowe, czyli bardzo silne odmładzanie. Peptydy to po prostu zbiór aminokwasów i peptydy naprawdę silnie odmładzają. Każdy z kosmetyków RHEA zawiera w sobie peptydy. Sześć naprawdę bardzo fajnych form kosmetycznych, które zawiera się w kosmetykach RHEA. Taka filozofia mnie się podoba.
Zanim przejdę do kosmetyki detalicznej, bo ta jest naprawdę fascynująca w przypadku tej marki, to coś znowu innowacyjnego, ciekawego w kosmetyce profesjonalnej. Otóż kosmetyka profesjonalna nie ma w tej marce typowych schematów zabiegowych. Nie ma zabiegu dla skóry suchej, nie ma zabiegu typowego dla skóry dojrzałej, nie ma typowego zabiegu z kwasami. Każdy zabieg tworzy kosmetyczka. Firma wymyśliła dwadzieścia, nazwijmy to takich klocuszków, profaz. Tak nazywa to firma. Każda profaza to jest jakaś forma, jakaś część zabiegu. Ta część zabiegu również może być modyfikowana, ponieważ w marce mamy około osiemdziesięciu pięciu kosmetyków profesjonalnych dostosowanych do naprawdę różnych potrzeb naszej skóry. Więc każda z profaz może być profilowana pod potrzebę skóry bądź pod ulubione czynności czy ulubione części zabiegowe naszego klienta. W każdym zabiegu mamy przynajmniej trzy profazy. Profazę wstępną, taką oczyszczającą, i profazę zakończeniową, wykańczającą tam, gdzie są kremy, już te na pielęgnację końcową. I jest dziewiętnaście, dwadzieścia, tak jak mówiłem, profaz, osiemnaście to są te profazy stricte już pielęgnacyjne. To mogą być różnego rodzaju profazy związane z kwasami owocowymi, z eksfoliacją, z działaniem przeciwzmarszczkowym, z kojeniem, z wieloma różnymi rzeczami. Plus, tak jak powiedziałem wcześniej, każda z tych profaz może być modyfikowana przez kosmetyczkę w odpowiedni sposób, odpowiednimi preparatami, które są w tej profazie wykorzystywane, żeby jeszcze bardziej dostosować zabieg do potrzeb klienta. I tak, już po tym mogę potwierdzić, że hasło marki pielęgnacja oparta na człowieku jest niczym wydumanym. To naprawdę jest pielęgnacja, która jest idealnie dostosowana. Kosmetyczka staje się tak naprawdę dermokonsultantem, który w-, widząc, co ma na fotelu, widząc, jaką ma skórę, jakie ma problemy, doskonale rozmawiając kontaktu-, ze swoim pacjentem na fotelu, może stworzyć dowolny zabieg dostosowany do indywidualnych potrzeb właśnie osoby, która jest na jej fotelu. Rzecz, która rzadko kiedy zdarza się w gabinetach kosmetycznych. Zazwyczaj mamy gotowe zabiegi i to człowiek poniekąd dostosowuje się do pielęgnacji. Nie pielęgnacja dostosowuje się do człowieka. A tutaj jest właśnie w tą stronę. To pielęgnacja ma być dla mnie, nie ja dla pielęgnacji. Skoro profesjonal ma coś ciekawego, to jak myślicie, czy w detalu jest również coś ciekawego? No oczywiście, że jest. Chociażby to, że mamy pewne kremy i coś, co nazywa się B-dozą, czyli bidoza.
Bidoza to tak naprawdę e, nic związanego z bidą, <laughs> wręcz odwrotnie, z bogactwem. Ale zanim o bidozie, to czy zdajecie sobie sprawę, że każdy kosmetyk, który nie jest olejkiem do mycia, czy nie jest po prostu tonikiem wodnym na przykład, albo alkoholowym, to produkt, który jest pewnego rodzaju emulsją, czyli mamy fazę wodną, mamy fazę tłuszczową i te dwie fazy ciężko jest ze sobą na stałe połączyć. Oczywiście mamy produkty dwufazowe, które wystarczy intensywnie wstrząsnąć, one się na chwilę łączą, ale za chwilę się rozchodzą. Dwie fazy, jedna w górę, druga w dół. Chociażby produkty do demakijażu oczu dwufazowe, na pewno kojarzycie takie produkty. I żeby stworzyć emulsję, żeby stworzyć krem, żeby stworzyć odpowiednie serum czy cokolwiek innego, potrzebujemy emulgatorów. Oczywiście jest wiele czynników związanych z tym, jak wytwarza się kosmetyk. Musi być odpowiednie P H, muszą być odpowiednie zagęstniki, wszelkie inne rzeczy i to oczywiście jest jak w każdym kremie, natomiast jeżeli przesadzimy z, z ilością składników aktywnych, to nawet najlepszy mm, emulgator nie utrzyma mieszaniny jednorodnie długo. Ona się rozwarstwi, kosmetyk będzie do niczego, po prostu zepsuty. Więc co zrobić, żeby nasz kosmetyk był niesamowitą bombą działającą pielęgnacyjnie, a mógł być czymś jeszcze fajniejszym? Otóż właśnie krem plus bidoza. Bardzo fajne połączenie. Krem bardzo mocno nasączony, znaczy na, na, wypełniony składnikami aktywnymi do granic możliwości e, i dwadzieścia bidoz. Możemy mieć bidozę przeciwko y, problemowi naczynkowemu, przeciwzmarszczkową, witaminową, rozjaśniającą, z efektem koloryzacji. dwadzieścia różnych bidoz. sześć kropli, cztery krople bądź dwie krople. W zależności od tego, ile potrzebujemy, dodajemy bidozy do jednej dawki kremu. I teraz krem. Krem zamknięty jest w słoiczku. Wygląda jak zwykły słoiczek. Odkręcamy pokrywkę i nagle się okazuje, że jest to airless. Ściskamy tackę podajnika, wy-, wychodzi nam na tą tackę pojedyncza dawka kosmetyku. Do tego dodajemy, tak jak powiedziałem, odpowiednią ilość kropli bidozy. Może to być jedna, na przykład cztery krople rozjaśniającej, albo na przykład dwie krople łagodzącej, dwie krople przeciwzmarszczkowej, dwie krople na naczynka. Może być trzy krople witaminowej, dwie krople łagodzącej, jedna kropla yy, nawilżającej. Poza tym same kremy. Mamy kilka rodzajów kremów. Może to być krem nawilżający, może to być już krem przeciwzmarszczkowy, może to być krem łagodzący, może to być krem rozjaśniający. Mamy gamę kremów, mamy gamę b-dose. I teraz to my znowu bardzo indywidualnie tworzymy kosmetyk i tak samo indywidualnie możemy go używać, bo możemy na przykład na dzień użyć samego czystego kremu, a możemy dołożyć do niego na przykład bidozę nawilżającą i bidozę, bidozę koloryzacyjną. Są w trzech wersjach koloryza-, y, y, ciemności y, i odcienia i stworzyć swój własny pielęgnacyjny krem B B. Nie dość, że będzie takim kolorem, jaki my chcemy, to jeszcze w dodatku będzie pielęgnował tak, jak my chcemy. E, możemy na przykład wieczorem używać, e, innych b-dose, rano używać innych b-dose i tworzyć naprawdę kompatybilną, świetną, uzupełniającą się pielęgnację indywidualną, naszą własną pielęgnację, pielęgnację dostosowaną do naszej potrzeby. Nie gotowe, tylko tworzone, a jednocześnie bezpieczne. Ciekawostka. Każdy z tych kosmetyków ma w sobie, em, mówię o kremach, e, chociażby, w sobie taki składnik aktywny, który powoduje mocniejsze przenikanie składników, e, aktywnych w głąb skóry. Krem nie jest bardzo nasycony składnikami aktywnymi w porównaniu z bidozą, która jest dużo mocniej nasycona. Obydwa osobno działałyby świetnie. W momencie, kiedy je połączymy, działają dziesięciokrotnie intensywniej niż samodzielnie. Moim zdaniem rewelacja. Póki co jestem zafascynowany marką. Myślę, że to, co Wam w tej chwili powiedziałem, to tak naprawdę niewielki wycinek tego, co możecie się dowiedzieć o marce RHEA, tej nowej w Polsce marce. W sumie marce, która poniekąd wcale nie jest taką starą światową marką, ma zaledwie kilka lat, ale już jest, już istnieje w trzydziestu krajach świata, jest już w Polsce i to mnie cieszy. Ja tej marce mam zamiar się trochę poprzyglądać, trochę ją pomacać, trochę ją powąchać, trochę posmarować. E, za jakiś czas pewnie wrócę do Was z jakimiś konkretnymi kosmetykami, a może powiem Wam, jak wyglądały moje zabiegi, e, pielęgnacyjne związane właśnie z marką RHEA. Dzisiaj tyle, ale zachęcam Was, zainteresujcie się marką RHEA, bo jest to marka warta uwagi.